On jest solą. Sam nie może być dla siebie. Ona jest światłem. Sama sobie świecić nie będzie. Oni są dla siebie, oni są sobie potrzebni. Oni bez siebie żyć nie będą mogli nigdy. Oni siebie potrzebować będą. I to będzie fajne, że człowiek zrozumie wtedy, że nowa sól jest początkiem nowego spojrzenia na miłość, która jest cierpliwa, jak Angelika, jak Artur, która nie zazdrości jak Artur i Angelika, która nigdy się nie kończy, tylko trzeba, by ona była zawsze nowa i nie dla siebie. I nie dla siebie. Bo miłość dla Artura to znaczy Angelika, a dla Angeliki miłość to znaczy Artur.
Patrzcie, ale ja wam pokażę. Oboje mamy takie same ogromne łydki. A ma żonę, daj doleję.
Wow!
I nie byłabym sobą.
Ale mi miałaś dolać! To jest karma za to, że mi nie dolasz.
Przepraszam.
Proszę.
Ej, ej, ej. To już moje, bo
Nie za dużo, bo to.
Żeby iść i cieszyć się, żeby być szczęśliwym, szczęśliwą, żeby być szczęśliwymi, bo tacy zajdą daleko, bo takich światło nigdy nie zgaśnie, nawet gdy będą chmury, nawet gdy będzie nie wiadomo jak ciemno, nawet gdy będzie ciemna noc, to te przenikliwe spojrzenie Angeliki, jej oczu migające, nie tylko Artura obudzi, ale i innym pomoże uśmiechnąć się.
Pedro, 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 Il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 Fidati di me. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me. Altro che ragazzino che per me Mino sapeva molte cose più di me. Mi ha portato tante volte a vedere le stelle. Ma non